Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z ekspres losami za 2 zł. Wzięłam ich 5. Jest to mój pierwszy raz. Kompletnie się na nich nie znam, więc trzymajcie kciuki, żeby ogarnęła, o co chodzi. Ale oglądałam u Was te losy i spodobały mi się, także jestem ciekawa. Pani powiedziała, że są to wszystkie za 2 zł, jakie są dostępne, więc na to wychodzi, że są 3 rodzaje. Dajcie znać w komentarzach, czy tak faktycznie jest. Bo pani była dość zdziwiona, że chcę te losy. Jakaś taka, nie wiem, dziwna, dziwna sprawa. Ale bez przedłużania chodźmy, kochani, sprawdzimy, czy coś się tu udało wygrać. Ok, kochani, tutaj jest pełna skarbonka, czyli musimy poszukać tych liczb z tego, co wyczytałam. I tak, jeśli... A, czyli po prostu jedną. Czyli 21 mamy tu. Czyli mamy 2 zł. Chyba tak to dobrze rozumiem. 24 nie mamy. 23 nie mamy i 9 nie mamy. Czyli na moje oko mamy już 2 złote. Ogólnie dajcie znać, które losy są najbardziej szczęśliwe, bo najbardziej lubicie. Ja w ogóle nie miałam... Pierwszy raz te losy wzięłam, więc tak nie bardzo wiedziałam, co z czym się je. No ale może coś się jeszcze uda. Na razie mamy 2 złote. Tutaj 29 szukamy. I dajcie znać, czy faktycznie jest tyle tych losów poza 2 złote. No, jakaś ta pani była jakaś taka niezadowolona w ogóle, że chcę losy. Dobra, 29. Nie ma, to ja sobie tu może tak skreślę. 8 nie ma. 11 nie ma. I 23 nie ma. Czyli ta przegrana. Dobra, teraz mamy szybką kasę. Mamy znaleźć 3 symbole w jednej linii. Podkowa. Nie mamy podkowy wcale. Konieczynki też nie mamy. Mamy tu wisienkę, sobie tu pomaluję. Koronę mamy tu. No i to, czyli nic nam to nie dało. Czyli kolejne 2 złote w plecy. Jeszcze jedną mamy taką samą. Już sprawdzamy, co tu się znajduje. Gwiazdeczek nie ma. Serduszko. Ojej, jest gwiazdeczka. Widzicie? Ale oszukuję. Jest gwiazdeczka, jest serduszko. Wybaczcie, że tak brzydko. Jest worek. I tego nie ma. I tego nie ma. Czyli tu też nic nam to nie dało. Czyli też pechowa. Na razie tylko świnka u nas wygrała. I ostatni los. Powiem wam, że szybko to się robi. Ale nie o co tu chodzi. Szybka piłka to jest.
Znajdź wygrywające symbole na polu twoje symbole, czyli te tu. Jeżeli znajdziesz 6 lub więcej takich symboli, wygrywasz. No dobra. Sztabki. Tu mamy jedną, tu mamy drugą. Worek jest tylko jeden i koszulki. Raz i dwa. I to tyle? No ale jakieś takie krótkie to było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A my potrzebujemy 6. Ale smuteczek. Mam nadzieję, że widzieliście, bo mi coś spadło. Kamerka mi spadła. No i zadumałam się, bo nie ma nic. No i widzicie, kochani, na 5 losów wygrała jedna skarboneczka, świneczka. Trochę kiepsko, bo na 10 zł tylko 2. No ale jak na pierwszy raz, to chyba nie jest tak źle. Dajcie znać w komentarzach. Nie będę, kochani, przedłużać, ale powiem Wam, że chyba jeszcze kupię. Dajcie w komentarzach znać, jakie losy mam kupić. Także do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!